Idziemy do granicy. Singapur do Malezji. Singapur do Malezji. Johor jest. Johor to już miejscowość w Malezji. I mamy przejście graniczne Singapur-Malezja. I wjeżdżamy właśnie z Singapuru do Johor. Jahor. Bahar. To jest pierwsze miasto w Malezji, w którym będziemy. Jedziemy autobusem z granicy do centrum. Jesteśmy w Malezji. Właśnie kolega kupuje kartę do telefonu. Ceny są tak jak w Polsce, woda 3 singapurskie, Boże, nie singapurskie, tylko malezyjskie, malezyjskiej waluty, więc mniej więcej do złotówki jest 1 do 1 jak na razie w cenach, gdzie w Singapurze wszystko było 3-4 razy droższe. Tutaj macie o, woda 3, 2, 2, 6,50, 4,50 takie jedzenie. Jakieś 7 days, ale nie widzę ceny. Więc w końcu będą jakieś normalne ceny. To jest taki hotlink, gdzie można kupić sobie doładowanie do telefonu. Są różne pakiety. My braliśmy chyba 5 gigabajtów na 30 dni, ale nie będziemy aż tyle tutaj, tylko będziemy 3 dni w Malezji, no ale potrzebujemy internet, bo nie wszędzie jest wolne Wi-Fi. Tak to tu wygląda. Dworzec w Malezji. Tutaj jakieś jedzonko robią. Pani pomaga wbić kartę SIM na telefon, więc nie trzeba wiedzieć jak. W razie czego pomogą tutaj w punkcie. Dobra, jesteśmy w jakiejś galerii tutaj przy dworcu. Idziemy coś poszukać do jedzenia, bo mamy już godzinę 4:36. Jesteśmy tylko o śniadaniu. No w sumie ja miałem takie śniadanie obiad, bo miałem ryż z udkiem kurczaka z jakimś jajkiem i w sosie curry. Więc dla mnie to było takie śniadanie, obiadzik. A teraz jeszcze coś dobierzemy. O, tu są różne jakieś takie z jedzeniem.
Tu jest Subway. Jakieś słodycze. Yummy Puffs. Burrito, kebab. Sam nie wiem, jaka jest cena, więc zaraz będę po prostu będę wam to sprawdzał, będę mówił. Tutaj jest o jakiś Texas Chicken, KFC. Więc widzicie, i w Malezji normalne rzeczy takie, znaczy normalne sieciówki są. Tak samo jak w Singapurze były McDonaldy, byliśmy raz na śniadaniu w McDonaldzie po przekroczeniu granicy, czy po przylocie pierwsze jedzenie. Po prostu byliśmy głodni po 12 godzinach lotu z Berlina do Singapuru. O, to galeria normalna. Nie wiem, czy trzeba nosić maseczki. Część osób, większość ma. Ja teraz rzuciłem, bo nie wszyscy mają, a źle się mówi w maseczce. No. Także w Malezji widzicie święta, chociaż muzułmański kraj, to oni tutaj święta. Ale to jest bardziej pod komercję, a wiadomo, nie związane z chrześcijaństwem, tylko święta Bożego Narodzenia jako taki komercyjny sposób na sprzedaż i świętowanie. Nie świętują tego religijnie, tylko świętują po prostu, żeby się pobawić, żeby taką atmosferę świąt mieć. Dobra, idziemy na następne piętro. No i dobra, i zjeżdżamy. Centrum handlowe nawet ładne. Ja jeszcze nie jestem głodny, ale pewnie coś kupię, bo później możliwe, że pojedziemy od razu do Kuala Lumpur. Z tego Johor Bahar. Jakoś tak się to miasto dziwnie nazywa. Dobra, kończę. Może później coś dogram, bo tutaj galeria, galeria. Zobaczymy, co tam kupimy do jedzenia. No i wyszliśmy z galerii. Idziemy szukać jakiegoś autobusu. W Malezji też są wieżowce. Też nie najgorsze. Byliśmy w Johor Bahru City Square. Galeria. To jest jakiś wieżowiec, a tu na dole galeria. Teraz no, ziomki obczajają Ubera lub Graba, czyli takie taksówki.
Tanie, gdzie się wie mniej więcej, ile cena wyniesie, bo jak się weźmie taką z drogi taksówkę, to taksiarz może mocno podwyższyć cenę, bo biali ludzie są często w tych takich krajach azjatyckich uważane za chodzące skarbonki i jak jest okazja, to po prostu podnoszą tą cenę. Tutaj w aplikacji na telefon chyba ten Grab jest w Azji popularny, ale dopiero będziemy go instalować, bo dopiero jak kupiliśmy kartę SIM malezyjską, to dopiero możemy zainstalować. Nie można było to połączyć z kartą SIM polską. Coś tam, może i można, ale nam nie wychodziło, więc dopiero teraz będziemy. No i kolega właśnie to robi, czekamy i możliwe, że sobie podjedziemy, jak to będzie nieduża cena. Co innego jak się samemu podróżuje, a my podróżujemy w czwórkę, więc złożyć się w cztery osoby jest dużo taniej niż samemu pobierać jakieś kursy. Dobra, idę zobaczyć do nich, czy coś już wymyślili. No, jest tutaj takie miejsce na tego Graba, tak jakby, że use Grab, że tu można zamówić. To będziemy chyba czekać. Coś podjedzie. No i jedziemy Grabem. Śmiesznie, bo pan kierowca jest po prawej stronie, ma kierownicę i kieruje.
O. Będzie omijał korek. Bo zjechał z trasy, którą niby.
Ile ten kosztuje przejazd?
Teoretycznie 11 RM.
Czyli około 11 zł, czy 12, tak? A przynajmniej podobnie. Czyli na czterech po 2,53 zł wyjdzie. Jesteśmy przy automatach na biletów na autokar do kolejnego miasta. Muar miasto się nazywa, tam będziemy jechać 3 godziny i chcemy tam nocleg wykupić. Teraz wpisujemy nasze dane i będziemy 4 bilety brać na autokar. I tak to wygląda. Mamy bileciki. Będziemy za 40 minut mieli autokar do Muar. No, barbershop. Będę musiał się wybrać do jakiegoś barbera. Ciekawe, po ile tu są. Czekamy 40 minut do autokaru, więc chodzimy tu po dworcu i patrzymy, co tu mają ciekawego. Jakieś koktajle.
Aha, koszt tego biletu to jest 16,70. Mniej więcej tyle złotówka. No to czekamy. Tutaj jest tablica z rozkładem jazdy. Dużo jest opóźnionych i sporo jest usuniętych, ale trochę jest chaos, ale może się uda dotrwać.
KL Express destinasi Terminal 1 Seremban. Sila berada di platform B10 dengan kadar segera.
O, jest i ładny autokarek. Jest do Muar. Nawet ładny ten autokar. Gdzieś na końcu mieliśmy mieć. No, teraz to jak sołtys. Ostatnie miejsce. Albo nie jak sołtys.
Patrzę na całą wieś.
Jak z szkolnej wycieczki.
No.
Na końcu ktoś jadał?
Największe łobuzy.
No właśnie, tak zostało. W Malezji siedzimy i czekamy. Jest do odjazdu. Do odjazdu jest 5 minut. O 7 powinien być odjazd. 7 wieczorem oczywiście. I coś czuję, że będziemy dłużej, bo nie ma w większości miejsc zajętych. Chociaż ucieszyłbym się, jakby odjechał punktualnie. No i ruszyli. Ciemno się robi. Ile będziemy jechać? 3 godziny pewnie. 3 godziny albo 4.
Albo 4?
A ile kilometrów sprawdzałeś?
180 jakiś.
180. No to dosyć wolno te autokary tu jeżdżą. Ale ważne, że ruszył tylko 10 minut. Nawet nie, 5 minut po czasie. No i jesteśmy. Co tu mamy? 20. Nic nie widać. 9:36. Muar, miasto. 30-40 km od Malaki. Kiedyś był sułtanat Malaki, jak ktoś się interesuje historią. Tam była stolica. A teraz jest Kuala Lumpur.
Nie klepnął te wybieram. Dobra, jest.
O, pani kierowca? Niemożliwe. W islamskim kraju. Ciekawe, czy ona tylko tam wpisuje ludzi, czy też będzie prowadzić. Ale pewnie tylko wpisuje ludzi. I znowu się zamówiło graba. Adami, co my tu mamy? Kasia jakaś.
Nie wiem, co to za auta. Czekamy na kierowcę. O, podjechał mistrzu.
We are from Poland. Poland. Now you from KL or what? What? From KL. You go to mall?